Tak trochę nawiązując, a trochę idąc w kolejny wątek. Są sny, które odzwierciedlają pewne bieżące sprawy, powiedzmy. Są sny, które są jakimś miksem tego, czego się doświadczyło, ale są też sny powracające. Od wielu lat na przykład, które jakby wracają ciągle z tym samym motywem, tam są pewne zmiany, ale cały czas jakaś osoba śni jakiś dany motyw albo nie wiem, daną przestrzeń, to może być dom rodzinny, to może być szkoła.
Mhm. Mhm.
I na przykład w, te, w tej przestrzeni się pojawiają jakieś motywy z dnia codziennego i jak podejść do takiego snu?
Do powtarzających się snów.
Do powtarzających się snów.
Mhm.
Najważniejszą częścią to jest to, że ten sen się powtarza, jakiś dany motyw. Że na przykład, no, no ja tak dam taki motyw domu rodzinnego na przykład, może.
Mhm. Mhm. Jasne. Dobrze, mogę powiedzieć, jeśli chodzi o powtarzające się sny, to tak jakby pytanie, myślę, że takie, wiesz, nie, nie było przez Ciebie zadane bezpośrednio, ale które ja bym najbardziej rozumiała.
Mhm.
Tak jak, jak czasem ludzie mówią o powtarzających się snach, to ich pytanie za tym wszystkim stoi, dlaczego on się powtarza?
Mhm. Mhm.
Że, że skąd jakby też takie sny i co z tym zrobić? Więc <laughs> jakby tak całościowo. Sen powtarza się lub pewien element powtarza się wtedy, kiedy po prostu nie odczytaliśmy tej wiadomości.
Mhm.
To jest znak od snu, że naprawdę powinniśmy coś zrozumieć i my próbujemy się uświadomić i to jest ważne, żebyśmy zrozumieli, to jest z jakiegoś powodu istotne i ta informacja do nas tak jakby tak puka, dzwoni i tak jak, tak jakbyśmy próbowali sami do samych siebie się dodzwonić. Tak jak do innej osoby. Załóżmy, mamy tego przyjaciela i próbujemy do niego się po prostu różnymi sposobami skomunikować.
Mhm.
Mamy ważną sprawę dla niego. To jest ważna informacja dla niego, nie nasza tak typowo. Chociaż nasza też, bo to jest dla nas ważny człowiek. Po prostu jest coś istotnego dla niego w jego życiu, dotyczącego jakiejś sfery jego życia, czy to są po prostu związki z innymi ludźmi, czy to jest zdrowie, czy to są jego pieniądze, ale chodzi o jego życie, ponieważ sen, jeżeli tak bardzo się dobija, to zazwyczaj dlatego, że coś po prostu odbija się na naszym, po prostu na naszej sile życiowej.
Mhm.
Jeżeli coś jest dla nas harmonijne, taki wprowadza lekki dyskomfort, to najczęściej nie ma potrzeby, żebyśmy aż tak bardzo koniecznie musieli się czegoś dowiedzieć. Jeżeli coś nam wprowadza pewne takie zaburzenia w nasze życie i całościowo na tym po prostu tracimy, że może nasza kondycja w dłuższej perspektywie zdrowotna albo psychiczna po prostu opada, to wtedy sen może próbować nas tak jakby zaczepić, może próbować do nas różnymi sposobami docierać. I powtarzające się sny, one właśnie jakby są, są czymś, co tutaj w takim procesie ma miejsce. Jeżeli powtarzają się nadal, najczęściej oznacza to, że jeszcze nie zrozumieliśmy i mogą się czasami też powtarzać, mimo że odebraliśmy wiadomość. I kiedy to jest? Jeżeli w naszym życiu wydarzyły się jakieś na przykład traumatyczne sytuacje albo jakieś obciążające sytuacje, to wtedy, mimo że my wiemy, że ten sen, który się śni, to jest sen, który ma nacechowanie idące z tych sytuacji, to nadal sen nam to pokazuje, ponieważ w naszym sercu po prostu trauma nie do końca jest jeszcze taka ukojona. Czasami w ogóle rzeczy, które się wydarzyły, mimo że w nas już dużo się zaleczyło, one wpłynęły na całą konstrukcję jakby naszego świata wewnętrznego. Czasami wtedy w takich snach jakby one nam się śnią, my wiemy, dlaczego to jest, że to jest po prostu pewien taki ładunek na przykład tak zwany karmiczny, czyli mamy pewne w sercu lęki, pewne obciążenia i niepokoje i sen nam to pokazuje. Ale mimo, że my jesteśmy tego świadomi, to to nie zmienia faktu, że w snach nam się to dalej pokazuje. W większości przypadków, jeżeli rozpoznamy powtarzający się sen, o co chodzi, na przykład przy pomocy analizy snów, albo na przykład przez ustawienie Hellingera, albo jeszcze innymi metodami, na przykład przez jogę snu, świadome śnienie, to właściwie jeżeli ktoś praktykuje, najlepszy sposób. Najlepiej samemu przy pomocy własnej siły i własnych potencjałów otworzyć własny sen.
Mm.
Jest dużo osób, które nie pracują z jogą snu, nie pracują też ze świadomym śnieniem. W ogóle ten temat nie jest dla nich zbyt przystępny, a są otwarte na analizę snów i na różne inne sposoby, a chcą rozwiązać to, co ich tam obciąża. Niech będzie taka zjawa na przykład, żeby się śniło komuś i by to po prostu go męczyło.
Mm.
Więc taka osoba, jeżeli przyjdzie po prostu na zajęcia z analizy snów, czy na jakąś sesję indywidualną, albo użyje innych metod, to jak najbardziej przez rozpoznanie, o co tam chodzi, a przy analizie snów mamy zazwyczaj bardzo konkretne odczucie, czy się udało, czy nie. I w moment, kiedy się udało, my wiemy dokładnie tak jakby, jak jest na przykład orzech i się go rozłupuje, że jest to uczucie takiego rozłamania.
Mm.
I to znaczenie jest po prostu takie zintegrowane, że czuć, czy to jest w tą stronę, czy nie.
Mm.
Także zazwyczaj, jeśli chodzi o analizę snów, to ona jest bardzo konkretna. Jeżeli się uda, to my wiemy, że to jest to znaczenie. Sen jest wielowymiarowy i ma więcej znaczeń niż jedno. W ogóle, gdy pracujemy z nieświadomością, nawet w ustawieniach załóżmy, czy w kronikach Akaszy, jeśli przychodzą do nas obrazy, jeśli przychodzą do nas jakieś sceny, to tam jest więcej rzeczy niż ta jedna, którą my sobie odczytamy i nadamy etykietkę, ponieważ przychodzi tak naprawdę coś, co nie ma jakiejś konkretnej etykiety.
Mhm.
Więc można w tym zobaczyć i rozpoznać więcej rzeczy i więcej wydarzeń niż tylko to konkretne, które my zauważyliśmy. Ale jeśli pracujemy z analizą snów, to sen taki powtarzający się, jemu chodzi zazwyczaj o konkretne jedno znaczenie, o konkretne jedno znaczenie lub o dwa, trzy maksimum znaczenia.
Mhm.
On może mieć więcej znaczeń, ale my czujemy, czy rozgryźliśmy to, o które chodzi, czy już gdzieś tam błądzimy, coś już łapiemy, ale jeszcze to nie jest to. Po prostu to się da wyczuć. I najczęściej przy rozpracowywaniu snu, takiego powtarzającego się, jeżeli dotrzemy do tego rdzenia i to faktycznie jest reakcja na poziomie też ciała i taka emocjonalna, energetyczna, jest takie mocne poczucie, że coś puściło, tak jak często mamy w ustawieniach, to w analizie snów też tak potrafi się wydarzyć.
Mhm. Mhm.
Jest to po prostu bardzo konkretne doznanie i dużo się zaczyna wtedy układać. To taki sen najczęściej przestaje się już śnić.
Mhm.
Po prostu ustaje wtedy. Albo śni się jeszcze kiedyś sen pasujący do tej kategorii, że my wiemy, że to jest sen, który nawiązuje do tamtych, ale na przykład drogi, które były poblokowane, są już jakby przejezdne, albo są w jakiś sposób dla nas, już, już nie ma tam nikogo, kto stał i strzegł tego.
Mhm.
Teraz możemy już wejść, więc widać, że to, co zostało zrobione na poziomie naszej pracy, jakakolwiek by nie była, czy to był czyjś świadomy sen, czy to była analiza snów, czy to było ustawienie, czy to była jakaś inna jeszcze praca, na przykład można by powiedzieć jakaś egzorcystyczna z tymi zjawami, to sen nam pokazuje, że chodzi o tamte sny, chodzi o nawiązanie do tego całego procesu, który sny nam pokazywały. Ten proces jakby się rozwiązał, on, on tam sobie miał swój czas i rozwiązał się. I ten sen nam też pozwala pokazać, ale też dopełnić, bo sny nie śnią się po nic. One po prostu pozwalają nam też, jeżeli nawiązują do całego ciągu poprzednich snów, to znaczy, że są potrzebne i że pewne jakby procesy emocjonalne, które były związane z czymś, co się przeżywało w tym ciągu snów, jeszcze się uwalniają i leczą i harmonizują, dlatego dostajemy sen, który na przykład nam pokazuje, że tym razem da się już przejść. Bo to jest uczucie, które przychodzi jako element procesu, który miał wiele emocji.